Cześć, z tej strony Wignignty. Dzisiaj będę grał w The Binding of Isaac Afterbirth Plus. To już drugi odcinek z tej serii. Około tak chyba 2 godziny temu nagrałem poprzedni. Więc no dzisiaj jeszcze ze dwa nagram, albo właśnie tylko ten jeden. Tutaj sobie grałem, bo chciałem coś sprawdzić. No i w sumie mogę dzisiaj zagrać kim? Na hardzie bym mógł zagrać. I zagram jako... Albo Greedierem Juda. Greedier Judas. Okej. Myślę, że wam ta seria się spodoba. Zobaczę to w sumie jutro. Nie taki dobry przedmiot, dobry tak, jakby to powiedzieć. Nie taki dobry przedmiot na sam początek. A, no i muszę zrestartować. Oczywiście tam weszłem, zapomniałem, że mam tylko 1 HP. No i będę mieć teraz 2. Dobra, zrestartuję do 3 razy sztuka, jakby... Dobra, mogę zostawić tego rana. Bo ja tak po prostu lubię restartować, żeby chociaż na początek był jakiś minimalny damage czy cokolwiek. A i po prostu coś dobrego w sklepie. O, no teraz jest habit, no czyli bardzo dobra rzecz. Przynajmniej dla mnie. Do Curse Roomu nie wchodzę. Mu mogę oddać żyćko. Okej. Tutaj mogę kupę rozwalić. Jeszcze mogę wejść do Treasure Roomu. Bo mam 5 idealnie coinów na klucz. Ho, ho, ho! Ojejoj! Item, który czym po prostu dalej, jak bardzo daleko gdzieś strzelę, to mało zadaje, ale jak blisko zadam, no to rozwala przeciwnika na hita. Ten przedmiot jest bardzo, bardzo dobry z Coalem, ponieważ właśnie on zmniejsza obrażenia, gdy czym jest dalej, a Coal zwiększa obrażenia czym jest dalej, więc jakby się to wyrównuje chyba raczej, mi się tak wydaje. I po prostu jest spoko. To mega połączenie. Na razie ogólnie gram Greediera, Greedier Mode, bo muszę no na dużej ilości postaci po prostu odblokować tego Greediera, żeby mieć już spokój od tego trybu.
Ale raczej trzeci odcinek będzie jako Lilith na hard mode, tylko dlatego, że wiem, że jest taki item, co jak się zabije przeciwnika, to jest szansa na wypadnięcie Soul Hearta taką trucizną. I właśnie chcę to odblokować, bo Lilith trzeba zabić chyba... Jako Lilith trzeba zabić... Mega szatana trzeba zabić. Jeśli dobrze pamiętam. No. O kurde, ja się strasznie boję tutaj. Bo ja mam tylko jedno życie. I dostanę od czegokolwiek, dosłownie od czegokolwiek. No i już nie żyję. Oczywiście chodzi mi o czempiona. Że jak dostanę od czempiona, no to nie żyję. Dlatego chcę się troszkę dalej trzymać od tych czempionów. Dobra. Myślę, żeby... No jeszcze walka z tym. O nie, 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 on zabiera serduszko. Fuck. Dobra, uff. No i dostał tylko pin, który no jest łatwy. Okej, Devil Room. No niestety, no nie, węgiel. Ajajaj, a ja mam tylko jedno serduszko, więc go nie kupię. Liczyłem na jakiegoś czarne serca w tym Devil Roomie. No niestety nie kupię go. Może Krampus się trafi, z niego dropnie. To jest chyba jedyna szansa. Dobra. Biorę Habita, no i idę na kolejne piętro. Nie ma co się rozczulać na tym piętrze. Ciśniemy dalej. Czekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się i mikrofon działa, bo właśnie w poprzednim odcinku przez przypadek miałem po prostu binda, że klikam jakiś tam przycisk, to po prostu mi wyłącza mikrofon, bo miałem to jakby na streamy. No i niestety klikłem ten przycisk i przez połowę po prostu nie było dźwięku. Przez połowę filmu. W sumie taką większość, bo to od 12 minut. Oho, dobra, to jest duży HP up. Ole, ojojoj, ale to mi zabrało serca. Kurde. Ej, to się nie spodziewałem, że to mi zabierze serce. Bo tego nigdy i temu nie używałem tak dużo. To sobie kupię jedno serce. Bo nie chciałbym tracić tych kościanek, bo to są w sumie takie... No to serca w ogóle są spoko. Oby nie było tak, że nie mam HP upów. Że jakby HP up to jest kościany. Raczej nie. O kurde, lockdown. Uj, uj. Zrespiłem się w nim. Znaczy on się zrespił we mnie dokładnie.
Źle to powiedziałem troszkę. Dobra, niech mała kubka dostanie lockdown. To mogę wywalić tu do rogu. Użyję Book of Belial, bo zapomniałem. I rozwalę kubkę. No i lecę dalej. Nie, no przecież to jest run już wygrany. Jak tylko z HP wyjaśnić sprawę, że miał więcej troszkę HP. No i już chyba wygrałem to. Z takimi itemami, no to się nie da przegrać. W sumie teraz mam nadzieję, że... Kurde, raczej będzie Angel Room, kurczę. Znowu on? Nie wiem, nie wiem. Czemu tak? A ogólnie możecie wpisać w komentarzach, jaką serię mogę nagrywać z Virtusem. Właśnie nie wiemy, co nagrywać. A na przykład z Minecrafta nam się nie chce nagrywać jakby. Nie mam ochoty na niego. Możecie w sumie wpisać propozycje w komentarzach, co możemy nagrywać. Taką serię, co byście chcieli zobaczyć. Okej. Ale nie chcę stąd nic brać, bo nie chcę zwiększać tej szansy na Angel Room. Okej, stąd raczej bym nic nie chciał. To nie pamiętam, co robiło, więc go nie biorę, bo chyba to robiło tak, że mogę dwie karty naraz, jeśli się nie mylę, trzymać, ale to mi jest niepotrzebne, bo i tak będę cały czas mieć Book of Belial, bo jest lepsze. Bo mi z tymi itemami daje, tam, jakiś item ma mnożnik, więc no Book of Belial daje chyba 7 damage'a więcej, więc... O, Range Up się z tym itemem przyda, bo po prostu ten... Mniej będzie... Krócej będzie się to wyładować. Dobra. Ile jeszcze pięter? Depsy, czyli dostaną mi jeszcze Womb, Szatan. No i czyli mogę kupić 3 klucze. Będzie na zapas, bo tu już jest na przecenie, więc na przecenie się opłaca. Nie powiedziałbym, że taki to jest dobry item, nawet nie pamiętam, co robiła ta mucha. Chyba wszystko. A, bo tu jest jeszcze skrzynka. Nie. Po prostu nie. Klucz sobie kupię jeszcze jeden. Bob's Brain by mi wszystko zepsuł. Po prostu bym się wysadzał sami. Może szczęść przemiany w Boba, ale IPKK już nie trafię. Nie ma szans. Jakbym trafił tutaj IPKK, no to... Jak ja bym zadawał z 80 obrażeń. Ale ogólnie na tym trybie najłatwiej jest zbreakować grę. Czyli po prostu, żeby mieć wszystkie itemy w grze. Po prostu. Tylko że tam trzeba zrobić jakieś rzeczy. Zależy, jak breakujecie.
O kurde, bo dostałem na dwa soul hearty i teraz mam... Teraz jak dostanę, no to na kościane się zniszczy. Tak średnio, nie chciałbym kościanego tracić. No i straciłem. No i to robi chyba te kości, że tak jak rozwalę kościane, to tak w oku robi się takie coś. HP upa wezmę, bo może mi się trafić Devil Room. To sobie od razu kupię, bo ogólnie te kościane serca nie działają tak, że jak HP, jak HP upy. Może pomyślicie, że to jest takie dobre, bla bla bla. A to jest uznawane jako Soul Hearty, czyli muszę mieć 3 takie serca. Jeszcze uzupełnione, więc... No. Średnio, średnio. O nie, najgorszy, dobra. Czemu ja Book of Belial nie używam, no to ja nie wiem. Ale to jest najgorszy boss, ja go nienawidzę. Znaczy teraz ma spoko przemianę. Ma czarną, czyli respiącą, ale on tyle pocisków robi normalnie. Czy to jest nienormalne. O, tego bossa właśnie odblokowałem niedawno, ale go znam już od dawna. Okej, to będzie ręka. Tu będzie on. Okej. Angel Room znowu. Okej, udało się. Mask of Infamy. O, ho, ho, to się opłacało. The Sun. The Sun. Mogę uleczyć sobie całe HP. I nic, okej. Dobra, udało się bez otrzymania obrażeń tych ognisk. Kupię sobie jeszcze tak dwa kluczyki. Kurde, cały czas wydaję te kluczyki, no skrzynki. Ale w sumie te skrzynki się opłacają, bo to ogólnie ta maska of Infamy robi tak, że mam szansę, że po prostu nie dostanę obrażeń. O, to jest na spację. Tak, to jest czarna dziura. Tego nie chcę. Tu chyba mogę więcej... Tak, mogę więcej rzeczy.
Hematemesis.
O nie! No chyba was grzeje. <laughs> Ale żart, chyba też żart, nie? Okej, wyszło na zero. Mogę kupić Soul Hearta. Jeszcze jednego. Jeszcze jednego. Jak jest Soul Heart, to się opłaca kupować. Według mnie. Okej, tego z Brimstone'a bym zabił od razu. O, to jest wybuchający. O, nie, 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 champion.
Dobra, musiałem się trochę skupić, bo dużo strasznie pocisków tu było. Ale no teraz tylko są te czaszki. Aha! Ale jestem pro! Unikłem wszystkich pocisków. Nie! Weszłem w krew. Ech. Naprawdę? Ojojoj. Czemu ja nie używam Bogobelial? Ja bym dawno ich zabił już. Ja jeszcze nie dostał obrażeń. Z jakimś dzbanem. Okej, tego nie lubię. Czym jest mniejszy, tym jest szybszy i gorszy. Oho, tego jeszcze bardziej nie lubię. O, ale mamy fajną przemianę, bo respi serca. Zamiast kup czerwonych. Nie będzie syfu. Dobra, trzeba go od tyłu ogólnie bić. Bo od przodu jest taki kościany, tylko nie widać w tej przemianie. Od przodu jest kościany, a od tyłu ma takie czerwone coś. I trzeba to bić. No. Mam jeszcze tę kartę The Sun, więc mogę się uleczyć. No chyba Nie, ja tego używam, nie? No co to jest? Czemu? Czemu takie coś istnieje? To jest chyba nielegalne. Ciebie zabić, bo ty w ogóle kolegi nie masz i zrage'owany jesteś. O. Co to jest za gówno? No i dwa czarne serca. W sumie się chyba wróciło. Więc git. Tam jest czarna dziura. Kupiłbym Soul Hearty na przecenie. Okej. Mogę iść na kolejne piętro. Sprawdzę, czy się znowu nie wyłączy. Dobra, nie wyłączył się znowu mikrofon, na szczęście. I ogólnie możecie wpisać komentarze, jak dotrwaliście do tego momentu. Na przykład, nie wiem, napiszcie szlam. Jestem ciekawy, ile osób dotrwało. Okej, 3 damage'a, spoko. Czyli teraz około będę mieć 30 damage'a, to jest bardzo dużo.
No i stąd już bym nic nie chciał. O, stąd też jeszcze bardziej bym nic nie chciał. Oho, D6. Oj, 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 D6 jest. Teraz pytanie, co ja chcę, czy ja chcę D6, czy wolę Book of Belial? Sprawdźmy, co tu jest. Bomby. Okej. Sad bombsy. To nie pamiętam, co robi, więc wezmę. Okej. Sad bombs. Co bym chciał? To są dobre itemy ogólnie. Nie wiem w sumie, czy bym coś... Wiem, co mogę zrobić, okej. I chyba to zrobię. No czemu oni? Jak ja ich nienawidzę, nie? To są najgorsze przeciwnicy w grze. Okej, chyba wiem, co to robi. Jak dostanę obrażenia, to chyba zadaję po prostu obrażenia w całym pokoju. O. Okej. Żyję. O nie, czarne szkielety. Nienawidzę ich, bo one jakby... Szkielety są takie, po prostu one bardzo dużo szybko strzelają, walą tymi kościami. W ogóle z nimi jest problem. Czy ja bym A, bo jak wezmę D6, to wywalę sobie Book of Belial. Czy ja bym chciał D6? Nie chciałbym D6. Ale chciałem za to kostkę mięsa, bo chociaż miał obronie od pocisku przeciwników troszkę. A to się mega przyda. Okej, to jest zwykły Dark One. Zwykły Dark One jest łatwy, wystarczy pod niego nie podchodzić, bo jak podejdziecie pod niego, strzeli was Brimstone'em, czyli tym laserem. O nie, nie, nie. Okej. No i czemu ja w niego praktycznie weszłem? Wytłumacz mi to ktoś. Aha, bo to jest kolejny jeszcze! Od kiedy? Okej.
Czemu nie użyłem znowu Book of Belial? No. Kolejny damage. Co jest? No i czy chciałbym coś stąd? Nie chciałbym nic stąd. Wiem, że są bardzo dobre itemy, ale naprawdę nie. Niektórzy by powiedzieli, że jestem po prostu głupi, ale według mnie to była dobra decyzja nie wziąć D6, bo Book of Belial daje mi co ja gadam? Daje mi bardzo dużo zdrowia. Kolejny damage. Jeszcze taki duży. Oj, oj. To bym chciał w ogóle zmienić. A was chciałbym wysadzić, bo obaj możecie dać piątaka. I nikt nie dał. To jest Tears Up, ale raczej mi nie zadziała. Ale mogę wziąć. Bo też to jest jeden Soul Heart. W sumie nie wiem, czy brać. Teraz się tak zastanawiam. O, dużo pieniądzów. Nie, Greed. Greeda tutaj ja nie chcę, bo on zabierze mi całą kasę. Naprawdę? Prawda? Czemu te kolce tutaj są? One się powinny usuwać po turze. Uuu. Okej. I czemu nie używam Book of Belial? Okej, mogę wziąć to. No i dobra, resztę pieniądzów sobie dostawię. I właśnie zrąbałem, bo nie będę mieć na Greeda. Book of Belial. Znaczy jak nie będę miał, to najwyżej sobie ten. To najwyżej po prostu kupię baterię. Ale żem zrąbał, nie? Bo żem kliknął przycisk, a później żem dał, żeby mi się ładowała Book of Belial. No i teraz mam trzy ładunki. Nie, kto to jest? To jest... A, to są ci, okej. Kurde, ile ich? 4? No chyba nie. Dobra. Ho, ho, ho. Oj, oj, oj.
To Greed na one dobra, nie będę ryzykował, bo może się mi nie trafić ten pokój z... No, mi się trafił, okej. Dobra. No to lecę na Greeda i idę go zabić. Jestem ciekawy, na ile hitów padnie. No teraz sobie nie trafi. O Jezus. Ile pieniądzów. Jestem ciekawy, na ile hitów padnie. Zwykły Greed, bo ten lepszy. O Jezu. Oczywiście muszę się do niego zbliżać. O, teraz jest najlepsza okazja. Nie tak dużo. Myślałem, że o wiele więcej będę zadawał. Tak szczerze wam powiem. Oj, to bym chciał zniszczyć. No. No i czemu HP? Co się leczysz? No co za gnojek mały. Żebym nie zginął czasem tu, Jezus. Muszę uważać. Kurde, jak ja dostałem? Przecież byłem bardzo daleko. Czasami nie rozumiem tej gry. Okej. Dostaw mnie. O, zginął, okej. No i teraz druga forma. No i Bogo Belial nie działa niestety. Oj, oj. No i teraz muszę niestety go na daleko nożem. Będę mało zadawał mu obrażeń. Znaczy nie aż tak mało. Ale mógłbym więcej. O nie. Dostałem trochę obrażeń. O! Dobra, raczej sobie dam radę. Już mam bardzo mało HP. No mój damage robi wszystko. Chyba na nóż nie działa to, że czym bliżej. No i zginął.
Okej. Odblokowałem My Shadow i Eye of Belial. Dostało mi jeszcze na Judasie. Dostało mi jeszcze Delirium. Ja nazywam to tak Delirium. Bardzo piękna nazwa. Wpłaciło się wszystko, w sumie git. No i wchodzę do skrzyni. I chciałem wam bardzo podziękować za oglądanie i elo.